Siema, tutaj kerio trzy trzy trzy. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić e, kody do Wiedźmina. Yy, wgrać właściwie, więc tak, otwieramy naszą przeglądarkę i link jest, będzie podany w opisie. I teraz tak, yy, kto ma rozszerzoną wersję Wiedźmina, ten pobiera link pierwszy, który tam będzie, a kto ma nierozszerzoną, pobiera ten drugi. A, i nie zapomnijcie, żeby, nie zapomnijcie, żeby zrobić tego cheata, wgrać go, to trzeba mieć y, Jawę, obojętnie jaki, jaki rodzaj, znaczy jaką wersję. Y, no i teraz powinno wyskoczyć coś takiego. Ja ściągam tą, bo mam rozszerzoną akurat. Powinno wyskoczyć coś takiego. Naciskamy to. Wtedy nam się pobierze. Musicie to zapisać, jeżeli tak u was wyskoczy. Wypakowujemy to tutaj. Powinno się wypakować coś takiego. Tutaj mamy to. I wtedy ten plik, ten spaczowany, ten pierwszy, otwieramy komputer i tam, gdzie mamy Wiedźmina, wklejamy go. Ja tutaj akurat mam go, więc go nie będę wklejał. Przerzucamy go tutaj po prostu. Potem, gdy musimy, żeby, żeby wgrać tego cheata, musimy najpierw zacząć grę i w jakimś momencie po prostu zasejwować, obojętnie w jakim. Gdy już zasejwujecie, wychodzicie z gry i wtedy otwieracie ten plik T W E Editor. Teraz musi się otworzyć. Tak, więc gdy już macie save'a, yy, naciskacie tutaj Open i wtedy wybieracie tego save'a, którego chcecie. Ja mam akurat. No, wczytało nam się, więc tutaj możemy wybrać sobie staty, jakiś tam ekwipunek, jakieś questy możemy sobie zrobić. Yy, no to już od Was zależy. Yy, no to chyba wszystko. Pamiętajcie, żeby lajkować, żeby subskrybować i lajkować też. I chciałbym zrobić jeszcze jakiś filmik, może jakąś z grą, let's play, ale nie mam na razie pomysłu jaką, więc moglibyście mi podpowiedzieć w komentarzach, napiszcie. Jeżeli wam pomogłem, to napiszcie w komentarzach.